Matko Ziemio, co życie dajesz, Matko Ziemio, co życie nosisz, przekaż mi swoją mądrość i siłę, bym jako ja, matka, przekazywała dzieciom wszystko to, co najlepsze dla nich, dla ich zdrowia i dobra. Moi drodzy, w tym sanktuarium natury, w irlandzkim parku, ogrodzie, ogrodzie, witam Was bardzo serdecznie.
Mhm.
Obok mnie, no, kobieta w związku z naturą, Ania Ras Menet. Ania gościła u mnie na kanale, będąc u mnie na strychu w Warszawie i wtedy sobie obiecywałyśmy, że spotkamy się tu właśnie na tej zielonej wyspie i nie tylko ym, przeprowadzimy warsztaty, bo jesteśmy dosłownie na dwie godziny przed rozpoczęciem warsztatów, ale że przynajmniej dla tych osób, które są po drugiej stronie, też nagramy właśnie rozmowę o tym świecie natury. I Ania taki piękny tytuł dała y, temu odcinkowi, a jest on
Zostaw wszystko i idź do natury.
Dlaczego, Ania? Dlaczego?
Bo w naturze jest ukojenie, jest regulowanie układu nerwowego, układu hormonalnego, wszystko w takiej ciszy i spokoju, pomimo że niewidzialne i często niezbadane, ale działa. Działa efektywnie, trwale i mm, jest darmowe, ogólnodostępne, tylko korzystać. Natura to jest nasz największy sprzymierzyciel nie tylko kobiecego zdrowia, ale też wewnętrznego spokoju i inspiracji, ponieważ bycie w naturze, tak jak dla mnie od wielu lat, ponieważ mieszkam już w Irlandii dwadzieścia lat, jest często inspiracją właśnie do tworzenia, do pisania książek, a do tego wszystkiego tak naprawdę czym się dzielę.
Hmm. Moja babcia świętej pamięci zawsze mówiła, bo w naturze Pan Bóg mieszka. I ja zawsze dopowiadałam, bo jak idę do natury, to mam takie poczucie, że moja dusza wraca na swoje miejsce, że ona w mieście taka w tym ciele mieszka i z tego ciała tak wędruje w różnych przestrzeniach, jest taka dotykana przez różne bodźce i tak dalej.
Mhm.
A że jak wracam do, do natury, tak nawet jak tutaj jesteśmy, jak rozmawiamy i czuję ten wiatr, który po prostu nas dotyka.
Mhm.
Siedzimy właśnie na trawie. Przed chwilą też od razu zdjęłam buty i chodziłam na boso, żeby się uziemiać. To mam takie poczucie, jak krecik w bajkach.
Mhm.
Och jo, och jestem, oto jestem.
Tak. Tak, bo natura ściąga, prawda?
Tak.
Wystarczy wejść z taką uważnością bezpośpiesznie w przestrzeń natury, do parku, do ogrodu. Tak naprawdę gdzie jest, gdzie na, najbliżej mamy do natury, a, i pozwolić jej, żeby te energie pracowały dla nas i przepuszczasz, przepuszczać przez ciało energię Matki Ziemi, właśnie, że jest taka możliwość ściągnąć buty, żeby być boso na ziemi, żeby dotykać roślin, dotykać drzew, patrzeć w niebo, pozwalać tej naturze, żeby nas ładowała tą ważną energią życiową, bo to właśnie z natury ją otrzymujemy, tak?
Mm.
Ja zawsze mówię, że ym, im bardziej oddalamy się od świata natury, a nie da się ukryć, że te telefony, które na przykład pomagają nam zrobić coś takiego, że o, ja wczoraj przyleciałam, przyszliśmy tutaj do ogrodu też z, z, z Piotrem, mężem Ani, który nam pomógł tutaj to wszystko rozstawić.
Mhm.
On poszedł nad wodę, e, zostawił nas, żebyśmy były w takiej przestrzeni właśnie intymności i z wami porozmawiać.
Tak.
I dzięki nim my możemy na przykład coś takiego nagrać. Ale tak samo te telefony w nadmiarze odciągają nas, one zabierają nas do świata wirtualnego.
Mhm.
A co to znaczy zabieranie do świata wirtualnego? Odciąganie od mamy Ziemi, od tego, od tego, co tutaj jest, a my stąd jesteśmy.
Od pulsu, tak, naturalnego.
Ta cudowna, prawdziwa żywność stąd jest, te kwiaty są stąd, my stąd jesteśmy.
Piękny hortensji.
Jak chodzimy na boso po trawie, uziemiając się, to my czujemy po prostu wszystko pod tymi stopami.
Mhm.
A w momencie, kiedy się oddalamy od świata natury, z garażu podziemnego do garażu podziemnego, do szklanego budynku, do góry, gdzie nie ma w ogóle y, możliwości otworzenia okna, gdzie jest klimatyzacja, gdzie są komputery i z powrotem, z powrotem.
Do budynku.
To jest jak w bajce Jetsonowie, <laughs> a my nam, nam bliżej naszej natury, naturze do Flintstone'ów, tak?
Tak.
Flintstone?
<laughs>
Tak, była taka bajka. Do po prostu natury, do tego, że my stamtąd pochodzimy. Jak się od tego oddalamy, to nierzadko też mocno chorujemy.
Oj, tak.
Aniu, ty się zajmujesz swoimi pacjentkami, bo ukończyłaś tu studia naturoterapii, bo akurat w Irlandii taki kierunek studiów jest, czego wam bardzo, zazdro- bardzo zazdrościmy.
Tak. Naturoterapii. Mhm.
U nas jest, rzekłabym, wręcz odwrotnie. Już nawet nie chcę wchodzić w tą energię, <laughs> jaka jest narracja teraz, jeśli chodzi o, o świat natury.
Mhm.
Natomiast nie dajemy się i nie poddajemy się. Jak masz swoje pacjentki podopieczne, to widzisz ten trend, że w momencie, kiedy my kobiety jesteśmy zapracowane, oddalamy się od siebie, przestajemy być swoimi opiekunkami wrażliwości, tak jak tytuł jednej z twoich książek, przestajemy mieć związek, jak właśnie kobieta w związku z naturą, oddalamy się, to właśnie źle się dzieje w naszym kobiecym zdrowiu, ciele i tak dalej.
Mhm. Oczywiście, ponieważ to jest odłączenie od tej esencji życia w codzienności tak ważnej. No przecież spójrzmy, kiedyś to było tak, że mieszkaliśmy, cały czas byliśmy w naturze, przebywaliśmy od rana do nocy, byliśmy dostrojeni do a, zmienności cyklu, zmian pór roku, przyrody, do tego, co Matka Ziemia rodziła, tym się odżywialiśmy. Dzisiaj tak naprawdę przez cały rok możemy jeść to samo, bo jest dostępne, nie zawsze świeże i nie zawsze wysokich jakości.
I nie zawsze prawdziwe.
Dokładnie, więc absolutnie. I wiecie, ja sama osobiście przeszłam tutaj swój głęboki proces właśnie kobiety w związku z naturą, a kiedy po kilku latach takiej intensywnej pracy właśnie w zamknięciu, bo było to w sklepie, mój organizm wyraźnie dawał mi znać, że tego jest za dużo, że jest za, za mało właśnie tej bliskości z naturą. I tak zaczął się mój prawdziwy, prawdziwy proces uzdrawiania właśnie w kontakcie z naturą, kiedy też rozpoczęłam drogę naturoterapii, ucząc się wtedy na studiach tutaj w Dublinie takiej merytorycznej wiedzy w zakresie właśnie odżywiania, um, ziół, czy takiej wspierającej suplementacji, ale przede wszystkim to było takie moje osobiste odkrywanie energii, mądrości natury, mocy natury, żywiołów, kiedy spacerowałam po ogrodach, po wybrzeżach irlandzkich, górach, lasach. To były godziny często samotnych takich podróży, które nierzadko doprowadzają do, do oczyszczenia emocji poprzez płacz, poprzez wzruszenie. Nawet teraz, jak o tym mówię, to mam takie poczucie, że to jest niezwykle delikatne, takie subtelne, ale bardzo efektywne i głębokie.
I bardzo potrzebne.
Dokładnie, to uzdrawia, to oczyszcza, to napełnia, to inspiruje, to odżywia. I im a, częściej, regularnie będziemy sobie pozwalały na to, żeby wybrać się do, do natury, czy to z rodziną, czy same, i tak prawdziwie i uważnie obserwowały. Zresztą to wszystko też, co piszę w swoich książkach, ponieważ ta ścieżka jest no, niezwykle mi bliska i, i tak wygląda moja codzienność od wielu, wielu lat i mm, moje zdrowie, mój organizm jest, no dziękuję mi za to właśnie, utrzymujący tą homeostazję, ten dobrostan, tą właśnie wysoką energię życiową. Więc zawsze też to mówię kobietom, jeżeli właśnie masz takie stany nerwicy, depresji, to uważam, nie ma nic piękniejszego niż bycie codziennie w naturze, wychodzenie na spacery, nie wiecie, słuchawkami w uszach, tylko właśnie słuchanie tych dźwięków natury, śpiewu ptaków, szumu, wiatru, pozwalanie sobie właśnie na te wydechy, wdechy w połączeniu z mądrością Wielkiej Matki, uszanowanie tego wszystkiego. Więc wiecie, ja mogłabym naprawdę dużo o tym mówić, bo jest mi to tak bliskie, o, dotknęłam mikrofonu, dlatego piszę też książki, w których jest sporo wiedzy właśnie na ten temat, jak w naturalny sposób czerpać dobrodziejstwa ze świata przyrody.
Tak. Nasze książki się połączyły, słuchajcie.
Zresztą tak, właśnie Agusi jeszcze, dokładnie.
Rozłożyłyśmy tu, bo żeśmy przywiozły na warsztaty, które rozpoczynamy dzisiaj o piętnastej. I zobaczcie, jakie to jest piękne. Poczekaj, to powinnam odwrotnie. Ty trzymasz moje, a ja trzymam twoje.
Tak.
Jakie to jest połączenie. My się znamy z Anią już wiele, wiele, wiele lat.
Wiele lat, tak.
To jest moja druga wizyta tu w Irlandii.
Mm.
I też myślę, że życie nas podoświadczało, poprzemieniało i tak dalej. Twoje trzy, moje pięć książek, chociaż tak de facto na rynku już zostały tylko trzy, więc mamy trzy i trzy. Ja Wam oczywiście podlinkuję na dole i napiszę, gdzie można dostać właśnie Ani książki na jej stronie i tak dalej.
Tak.
Absolutnie, ja kocham, znaczy wszystkie kocham, ale a tak, no właśnie też przywieziona, słuchajcie, z Polski moją herbatkę księżycową moc, tak, że, a zobacz, jak pasuje do hortensji.
Jeszcze jest herbatka. Też mamy, tak, na warsztaty. Jest przepyszna, bardzo wyrazista taka. Mhm. Tak. Och, tak, pięknie.
O, pięknie.
<laughs>
Ja uwielbiam tą książkę Kobieta w związku z naturą, bo uwielbiam to, że każda, każdy rozdział rozpoczyna się cytatem.
Którędy do raju? Z głowy do serca, tamtędy niespiesznie, bez map i drogowskazów. Na wyczucie sensu, że droga, którą przemierzasz, jest tą odpowiednią. Aniu, zobacz, ty miałaś bardzo trudny moment, bo zapadłaś też w śpiączkę w trudnym momencie, już o tym wspominałaś i pisałaś.
Mhm. Tak.
I w momencie, kiedy się przebudziłaś, już wiedziałaś, że twoja droga to jest, to będzie już inna droga. Inna droga.
Dokładnie.
Przez trudny moment w życiu weszłaś na ścieżkę swojej duszy, ale też w taki piękny sposób, że te doświadczenia ciebie przemieniając spowodowały, że ty możesz pomagać innym osobom.
Mhm.
Nawet dzisiaj rano w kuchni mi przeczytałaś wiadomość od jednej z pani i, i, i się wzruszyłaś, jak ci dziękowała właśnie za, za pomoc córce w kontekście właśnie depresji, gdzie ją skierowałaś.
Tak. Tak, dalej.
Zresztą do wspaniałej doktor Drabek, która tutaj też na kanale e, wielokrotnie gościła.
Mhm.
I to jest niesamowite, że, że my, te opiekunki wrażliwości, my, e, kobiety z żeńskiej medycyny, jakie to jest niezwykłe, że w momencie, kiedy wchodzimy na ścieżkę swojej duszy, możemy mieć to wsparcie takie w takiej bliskości, o takiej, w takiej bliskości.
Mhm. Tak, bo tylko wtedy, kiedy poznamy osobiście ten wiatr, tą rosę, ten strumień życia, no to mamy te zasoby, aby nieść je dalej w świat, aby ponieść tą pieśń, prawda, natury. I dokładnie tak jak mówisz, ja już opowiadałam o tym na naszym wcześniejszym spotkaniu właśnie, że miałam takie no, trudne doświadczenie. Ono nie było bolesne, ono było niezwykle transformujące, trudne. I właśnie, wiecie, w tych momentach, ja to zawsze podkreślam i mam wielkie takie, mm, taką wdzięczność do natury, bo tak naprawdę najwspanialszym uzdrowicielem w tamtym momencie była przede wszystkim właśnie natura. A ja pamiętam, jak wychodziłam do lasu na długie godziny i odczuwałam, po prostu odczuwałam, widziałam to, co się dzieje we mnie, co się tam przemienia. To było tak intensywne i mam poczucie, że właśnie nie potrzebowałam, wiesz, takiego prowadzenia z zewnątrz, czytania różnych książek. Jedyne na tamten czas, co potrzebowałam, to właśnie jak najmniej bodźców i tego takiego subtelnego obdarowywania, obdarowania bogactwem ze świata przyrody, które otrzymywałam właśnie w tym lesie, w górach, na łąkach, w ogrodach, więc jeżeli cokolwiek, jakikolwiek rodzaj dysfunkcji jest w naszym organizmie, to uważam, że naj, najwspanialsze, co możemy sobie podarować, to jest właśnie ta cisza, ten spokój i obecność w naturze. Bo wiecie, wtedy rodzą się w nas też takie przestrzenie, które przynoszą nam różne wspierające informacje, z których możemy później korzystać. Coś nam się e, przypomni, a Coś poczujemy, za czym, za czym możemy później iść i okazuje się, że to była ta właśnie słuszna droga, droga serca, droga właśnie naszej kobiecej, wspaniałej intuicji, która często jest właśnie tak zagłuszana przez ten pędzący, głośny świat, przez ten chaos. I ja wiem, że często też mówicie, że no ale jak to zrobić, jak ja mieszkam w mieście, jak, jak nie mam dookoła takiego miejsca. Oczywiście, że jest. Wszędzie teraz przecież w, leś, w, w miastach są parki, są ogrody. Wystarczy, dokładnie, Agusia mieszka we, w mieście również, więc tylko wystarczy po prostu chcieć i uważam, taki nawet spacer po osiedlu dookoła, gdzie są też jakieś przestrzenie natury, łąki, żeby patrzeć po prostu w tą zieleń, to już wiele daje, żeby wyjść po prostu z budynku, sprzed telefonu i iść, oddychać powietrzem natury.
Też mieszkam w mieście. No. Jeden z tych piękniejszych kolorów dla naszego zdrowia to jest kolor zielony. Ja zawsze mówię, no dobrze, ale przecież jak jesteś w domu, masz balkon? Nie masz balkonu, masz okno, masz kuchnię, masz doniczki, możesz, możesz zasadzić e, po prostu kwiaty doniczkowe w ziemi, dotykać nawet w domu będąc.
Mhm.
Bo wiemy, że pogoda jest różna i w ogóle jak w danym momencie nie możesz wyjść do parku, to obcuj, dotykaj tych liści, e, myj je, dotykaj zielonego. Jak się budzisz i zasypiasz, patrz na zielone, miej te kwiaty. Ja zresztą tutaj podlinkuję Wam odcinek z doktorem Arturem Zagajewskim, który nagraliśmy kilka lat temu o tych roślinach, które są dedykowane do pomieszczeń i które oczyszczają powietrze. To jest bardzo ważne, dlatego że w miastach niestety to nie jest tak jak tu, moi drodzy, że po prostu człowiek oddycha i ma takie poczucie, że każdy oddech w takim sanktuarium natury dożywia każdą komórkę naszego ciała, bo pamiętajmy, że oddech jest naszym pierwszym pokarmem.
Mhm.
Ale w mieście my możemy sobie radzić inaczej. Możemy po prostu zaprosić te rośliny w doniczkach do naszych domów, zasypiać i budzić się patrząc na zielone, a nie, moi drodzy, w ekran niebieski, w telefon.
Do domu. Mhm.
Więc naprawdę to im bliżej do świata natury, tym bliżej do samego, samego siebie.
Pięknie. Mhm.
Aniu, gdybyś miała powiedzieć, bo po drugiej stronie na przykład, bo mm, mamy obecnie taki bardzo wymagający czas, olbrzymich przemian ludzkich, zmian, transformacji. One najczęściej wydarzają się przez trudne momenty w naszym życiu, no bo no, człowieka, człowieka zmienia życie, człowieka zmieniają właśnie te trudniejsze momenty. Po drugiej stronie jest człowiek, który jest właśnie w takim trudniejszym momencie. Co byś mu teraz powiedziała?
Mm. Spokój. Tak, spokój, cisza, zaufanie, a takie pozwolenie sobie na uszanowanie tego doświadczenia, które, które jest przed, przed nami, którego doświadczamy, właśnie uszanowanie, a to jest ta pokora, to jest ta cierpliwość, to jest ten spokój, pokój.
I właśnie no, świat natury bardzo nam w tym pomaga, bo no, tutaj otrzymujemy właśnie to ukojenie, to wyciszenie, tą harmonię. Więc uszanowanie tego doświadczenia i, i pozwolenie właśnie, żeby w naturalny sposób przechodzić z etapu w etap.
Jak myśmy się w tym świecie zakręcili, jak bardzo świat natury zgubili, jak poszliśmy po prostu we wszystko, co jest, co nas zabiera do świata nieprawdziwego, wirtualnego, do życia cudzym życiem. Straciliśmy zdrowie po drodze.
Mhm. Zgadza się, dlatego tak ważna jest ta uważność, żebyśmy um, sami mogli wyciągać wnioski, co w danym dniu sprawiło, że mam mniej tej energii, czy coś takiego, co zjadłam, bądź przeżyłam, gdzie byłam, a co sprawia, że ta energia wzrasta. No, dla mnie, tak jak nawet mówiłam Adze, jak będziemy tutaj jechać do tego ogrodu, że to jest sanktuarium natury. Jak ja tutaj przebywam, to mam takie poczucie, jakbym była w najlepszym, na, najlepszym turnusie odnowy i wszelakich zabiegów, od ciała po psychikę, po duszę, bo no, taki tutaj jest rodzaj energetyki. I to jest rzecz, no, zdecydowanie u mnie na takim, wiecie, um, topie listy, tak? Listy, które podnoszą energię e, życiową. I teraz patrzymy, co zabiera mi tą energię życiową, tak?
Mhm.
A, I nawet jeżeli jest na tej liście praca, do której chodzę, tak jak wspominałaś, to należy tak sobie poukładać, zrobić właśnie ten dzień w taki sposób, żeby znaleźć w nim, mucha mi wleciała do buzi, żeby w przeleciała.
Nie, nie, nie wleciała, czekaj, ale ona też chce wystąpić tutaj.
Tak.
To też jest e, świat natury. <laughs>
Więc żeby znaleźć właśnie w tym dniu te przerwy na życie, żeby dać sobie, zaopiekować się sobą w taki sposób, gdzie my poczujemy, że ta energia do nas napływa, a nie wypływa, tak? Więc chociaż chwila spaceru, czy nawet rozmowa z kimś bliskim, czy przygotowanie odżywczego takiego posiłku, który rzeczywiście sprawi, że poczujemy się po nim dobrze, więc po prostu w uważności planowanie swojego dnia w taki sposób, żeby tą energię cały czas podnosić, żeby ona dla nas pracowała i była wysoka, a nie żeby nas cały czas po prostu to wypalało. A kiedy jesteśmy na wysokich obrotach, dzień za dniem, w pracy, jeszcze w zamkniętych pomieszczeniach, no to siłą rzeczy prędzej czy później organizm da o sobie znać i zapali się czerwona lampka informująca o tym, że pora się zatrzymać, bo nie jest dobrze.
Myśmy do tej pory, mm, podobno takie są doniesienia, jeśli chodzi właśnie o energię życiową, że nigdy do tej pory nie mieliśmy takiego kryzysu energii życiowej, że ludzie są tak bardzo zmęczeni i wtedy, moi drodzy, niewiele nas cieszy.
Tak. Mhm.
Nie cieszy nas nowy samochód, nie cieszy nas nie wiadomo jakie dobro materialne. Nic nas nie cieszy, kiedy my nie mamy siły, żeby się tym cieszyć. To jest właśnie o tym. Pędzisz, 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 żeby zakupić sobie dobro luksusowe, które cię nie cieszy, bo po prostu ty nie masz siły się cieszyć. A jak jesteś wypoczęty, kiedy masz błysk wokół, jesteś po prostu w świecie natury, zachwycasz się, widzisz taką hortensję i się wzruszasz.
Tak, jest to pięknie. Ja permanentnie odczuwam zachwyt tym pięknem, no tak jak nawet tutaj przecież szłyśmy przez tą ścieżkę, to tyle było pięknych takich momentów, ochów i achów, tego zachwytu.
Tak. Tak. I radości.
I właśnie pozwalajmy sobie na to, żeby się zachwycać, jak, jak takie małe dziewczynki watą cukrową, prawda, to, tą, to tym pięknem naturalnym kwiatów, roślin, motyli, e, zwierząt, to wszystko jest zachwycające, tak?
Tak. Tak, tak, tak.
<laughs>
Świat potrzebuje nie tylu bodźców, nie tyle surowości, a zachwytów i wrażliwości.
Tak.
A zachwytów...
Łagodności, delikatności.
Ja nawet ostatni newsletter swój na Patronite nazwałam Zamień surowość na czułość. Świat potrzebuje wrażliwości, świat potrzebuje zatrzymania. Pielęgnuj w sobie ten stan odczuć. To wielka cenność nad marnościami. Każdy dzień powszedni jest darem. Zatrzymaj się, zauważ, odczuwaj.
Piękne. Tak, ta książka właśnie jest dla mnie takim osobistym świadectwem.
Piękne.
To jest moja pierwsza książka. Właśnie ona powstała w moim osobistym procesie roku, kiedy w każdym tygodniu w uważności przychodził do mnie jeden z tematów, w którym sobie byłam. I tak właśnie wypisywałam tutaj w tej małej, bo to jest taka drobna książeczka, Kobieta w związku z naturą, ale ma niezwykłą taką wartość. Kobiety wciąż po nią sięgają i to jest dla mnie takie, no raduje mnie to, tak, że takie nasze prawdziwe, organiczne dzieła, które powstały z głębi serca, to się czuje i, i za tym się idzie, prawda?
Tak.
Mm.
Tak. Za tym się idzie, moje drogie panie. Idziemy, idziemy do naszej grupy warsztatowej.
Tak, mamy zaraz warsztaty, jesteśmy gotowe i mam nadzieję, tak,
<laughs> Napełnione światem natury, słuchajcie, naprawdę, zostaw wszystko i idź do natury. Zabierz dzieci, zabierz rodzinę, idź sama ze swoją duszą, idź do natury, idź do natury. Naprawdę. W naturze, tak.
to ukojenie. Mm.
Tam wróci twoja dusza do twojego ciała. Tam mieszka Pan Bóg. Dziękuję. Dziękuję, kochani.
Również dziękuję pięknie i do zobaczenia na ścieżkach życia.
Jak mówi, miłość nie mówi żegnam, miłość mówi do zobaczenia.
Piękne.
<laughs>